Dzień dobry, kochani. Zapraszam wszystkie raczki na czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Poproszę o przekaz dla raków na luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Król mieczy. W, w teraźniejszości, moi drodzy, albo zakończycie jakąś znajomość, odetniecie os- jakąś osobę od siebie, albo po prostu będziecie działać bardzo rozsądnie, posługiwać się właśnie logiką i zdrowym rozsądkiem. <clears throat> Możecie również prze-, przebyć jakąś taką naprawdę bardzo rzeczową rozmowę z kimś. W pracy, moi drodzy, wy realizujecie swoje cele, swoje plany, dążycie do stabilizacji finansowej, zawodowej. Trochę jest w tym strachu, że stracicie jakieś zasoby finansowe. Być może niektórzy z Was boją się, że stracą pracę, ale generalnie Wy macie już coś wypracowane, a teraz po prostu dążycie ku pole-, polepszeniu swoich finansów, swojej pozycji zawodowej. W miłości. W miłości dla niektórych z Was, do niektórych z Was może przyjść ktoś z przeszłości. Yy, Dla związkowców to czas, kiedy macie wspaniałe, wzajemne takie porozumienie, dużo wsparcia w relacji, snucie wspólnych planów, cieszenie się swoim towarzystwem. A dla singli no to czas, kiedy ktoś albo do Was przyjdzie z przeszłości, albo po prostu takie rozmarzenie na temat kogoś z przeszłości dla niektórych z Was może mieć miejsce. Sama karta jest, y, wspaniała, bo to jest, y, ka-, karta w-, takiego wielkiego wsparcia, życzliwej, fajnej atmosfery, wzajemnego zaufania. Także dla związkowców to będzie bardzo przyjemny czas. Dla osób, które kogoś już poznały, no to też, y, dużo wsparcia, za-, wsp-, y, wzajemnego zaufania. No a tak jak mówię, dla niektórych z Was ktoś z przeszłości może się pojawić lub no ktoś z Was dalej jeszcze myśli o kimś z przeszłości, moi drodzy.
Jeśli chodzi o sprawy związane z rodziną, to dla niektórych z Was może być tak, że jakiś wyjazd do kogoś z rodziny lub przyjaciół nie dojdzie do skutku lub po prostu zostanie opóźniony. Mieliście się być może z kimś spotkać i jakaś, jakiś wyjazd może być właśnie opóźniony lub po prostu jakaś sytuacja ulegnie zawieszeniu. Mieliście coś razem zrobić, zrealizować jakiś, jakieś zamierzenie wasze wspólne, rodzinne, czy to z przyjaciółmi, no i coś ulegnie zawieszeniu. Ewentualnie możecie spojrzeć na kogoś z rodziny lub przyjaciół z takiego innego punktu widzenia lub zawiesić kontakty <clears throat> z kimś z przyjaciół lub z rodziny. Jeśli chodzi o problem, o, siódemka mieczy, to akurat w tym kontekście problemu to jest dobrze, czyli wychodzicie z jakiejś energii, kiedy nie mogliście komuś zaufać, z takiej energii podejrzliwości. Tu, tu się pokazuje odbudowywane zaufanie do kogoś. Jesteście czujni, ale jesteście gotowi zaufać na nowo komuś. Także to jest bardzo dobrze. Tak, i poproszę jeszcze o kartę radę. Kochankowie. Dokonaj jakiegoś wyboru w sprawie jakiejś osoby, czy jakiejkolwiek innej sprawie, w sprawie czegoś, w sprawie kogoś. No i dąż do takiego, do takiego zadowolenia w swoim życiu, spełnienia takiego poczucia wielkiej, wielkiej satysfakcji. No i być może właśnie otwórz się, dla niektórych z Was, to nie być może, ale ewidentnie otwórzcie się na, na, na kogoś, z kim łączy Was coś szczególnego. Jakaś niesamowita więź. To otwórzcie się po prostu na taką osobę. Tak. Dla reszty z Was dokonajcie jakiegoś wyboru.
I poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą dla Was. Co my tu mamy? Granice. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Dziękuję bardzo, kochani. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Bardzo proszę o właśnie subskrypcję, bo bardzo pomoże mi to w rozwijaniu mojego kanału, także bardzo na Was liczę, moi drodzy. I dziękuję bardzo za, za wysłuchanie i do usłyszenia.